Noc z czternastego na piętnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Pochylnia Stoczni Gdańskiej. Od wielu miesięcy cała stocznia żyła budową największego statku motorowego, jaki kiedykolwiek został zbudowany w Polsce. Dziś ostatnia noc. Załoga wybija ostatnie podpory. Kierownik pochylni Herkt z napięciem śledzi pracę. Od tej chwili statek utrzymuje się tylko na mechanicznych stoperach. Trzeba jeszcze statek podbić, podnieść olbrzymi kadłub po parę milimetrów. Puszczono wodę na pochylnię. We wszystkich stoczniach świata wodowanie to chwila wielkiego napięcia. Jest zawsze ryzyko. Jeżeli statek nie zwoduje, trzeba go pociąć na szmelc. Wdowa po Marcelim Nowotko jest matką chrzestną statku.
Zwolnić stopery mechaniczne.
Uwaga! M S Marceli Nowotko jest już na wodzie.
Uwaga, jeszcze, bo mamy kotwicy puszczone.
Zbudowaliśmy pierwszy w Polsce wielki statek o tonażu powyżej dziesięciu tysięcy ton. Pierwszy, ale nie ostatni. Budujemy już następne. Polski przemysł okrętowy wypłynął na wielkie wody.
dwudziestego szóstego listopada mija sto lat od śmierci Adama Mickiewicza. W Domu Słowa Polskiego od blisko roku najlepsi linotypiści tej wielkiej drukarni pracują nad złożeniem nowego wydania dzieł Mickiewicza. Praca dobiega końca. Pierwsze szesnastotomowe komplety idą na półki księgarskie. Nakład trzydzieści pięć tysięcy egzemplarzy.
Bez serc, bez ducha to szkieletów ludy. Młodości dodaj
Marian Wyrzykowski i Jan Kreczmar przesłuchują pierwsze płyty nagranych przez siebie recytacji.
rajską dziedziną
Na dwunastu płytach najwybitniejsi artyści Polski recytują utwory Mickiewicza.
młodości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła.
Antoni Uniechowski w swojej pracowni przygotowuje cykl ilustracji z życia poety. Ozdobią one Muzeum Mickiewicza w Warszawie. W całej Polsce i daleko poza jej granicami obchodzi się rok Mickiewiczowski, składając hołd pamięci naszego największego poety. Specjalny samolot wojskowy przywiózł na Okęcie urny z prochami trzech polskich oficerów. Cześć ich pamięci. Zginęli w Korei w czasie katastrofy amerykańskiego samolotu, pełniąc swe obowiązki jako przedstawiciele Polski w Komisji Nadzorczej Państw Neutralnych. Cmentarz wojskowy na Powązkach. W kondukcie pogrzebowym towarzysze służby, przedstawiciele władz, rodziny okryte żałobą i bólem. Major Sygielski, kapitan Rudnik, porucznik Zieliński. Polegli jak żołnierze na posterunku. Generał Witaszewski dekoruje urny z prochami, krzyżami oficerskimi Orderu Odrodzenia Polski. Cześć ich pamięci. W salach Urzędu Rady Ministrów w Warszawie odbyło się uroczyste podpisanie porozumień gospodarczych między Jugosławią a Polską. Podpisuje dokumenty przewodniczący delegacji jugosłowiańskiej Mincew, z ramienia Polski wicepremier Tadeusz Gede.
Po kilkudniowych rokowaniach z delegacją Jugosławii opracowano szereg umów, które rozszerzą współpracę gospodarczą między naszymi krajami. W Warszawie odbył się pierwszy występ zorganizowanego w Polsce reprezentacyjnego zespołu cygańskich pieśni i tańca Cierhan.
Hai, că de un an și șase luni de când mă port cu minciună, sanie cu surcalai, cu minciuni și cu scrisori, și acum strembule de zori, sanie cu
Oryginalny folklor cygański zdobył warszawską publiczność. siódmego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Moskwa, Plac Czerwony. trzydziesta ósma rocznica rewolucji październikowej. Marszałek Żukow robi przegląd wojsk zgromadzonych do defilady. Akademie wojskowe rozpoczynają tradycyjną defiladę wojsk moskiewskiego garnizonu. trzydzieści osiem lat temu żołnierze rewolucji byli szczęśliwi, gdy udało się zdobyć nowy karabin maszynowy. Po defiladzie wojskowej idą sportowcy. Na Placu Czerwonym wielki pochód ludności Moskwy, największego dziś miasta na naszym kontynencie.
Największą inwestycją Bułgarii w planie regulacji rzek jest budowa zapory wodnej Stalin w pobliżu Sofii. Olbrzymia tama spiętrzy tutaj wody, tworząc sztuczne jezioro o powierzchni trzydziestu kilometrów kwadratowych. Rurociągi długości dwudziestu pięciu kilometrów doprowadzą wodę do największej elektrowni Bułgarii, która jeszcze w tym roku da pierwszy prąd. Czechosłowacja. Wielka Nagroda Pardubic. Tradycyjna doroczna gonitwa uchodzi za najtrudniejsze w Europie wyścigi z przeszkodami. Oto najcięższa przeszkoda, słynny rów Taxis. Tu właściwie chodzi już tylko o to, żeby się możliwie najlepiej wywrócić. Drugim postrachem jeźdźców jest tak zwana irska lawa. Bardziej doświadczeni jeźdźcy robią wspinaczkę, inni mogą tu utknąć na amen. Konie mają do pokonania ogólem trzydzieści przeszkód na trasie o długości siedmiu kilometrów. Aż do tego miejsca prowadzenie utrzymał radziecki ogier Nefrit przed dwoma końmi czechosłowackimi, ale tutaj, pomimo upadku, na czolo wychodzi Furioso. Odpadła już z konkurencji przeszło połowa koni. Zwycięzca mija celownik. Tegoroczny zdobywca Wielkiej Pardubickiej, piękny Furioso pod jeźdźcem Cajdą.